Urosły, nie? Urosły.
Urosły, urosły.
Witamy, witamy.
Hej.
Hej.
Ale zimno.
Dzisiaj łąka. Tutaj w zagrodzie ładnie sypało. No i przyszedł taki czas, że trzeba sprawdzić łączkę obok. Tam właściciel coś robi, nie wiem, czy to jest oranie, czy jak to się nazywa fachowo.
Ja nie wiem, ale to chyba talerzowanie chyba, co?
Chyba nie jest oranie. Chyba tak. Coś równa.
Bo one po dzikach, ona była strasznie zryta, nie?
Po dzikach. No. Także odpalamy sprzęciory. Jest areału bardzo dużo. Ach, nie będę krakał. Lecimy.
No i
Teodor.
Ona ma trzech dzieci.
Cześć, mordeczku.
Teraz właśnie z tego ta klasa 1-3 znowu w domu, nie?
Cześć, cześć.
Ale jak ostatnio było, to powiedział nie, powiedział, ona nie kupa trzeciego laptopa, tylko do komputera i do szkoły go wypierdzieliła, nie?
Cześć. Pamiętasz nas? Pamiętasz nas? Pamiętasz nas? Tak?
No i to potem zaś te szkoły otwarli, a teraz zaś są zamknięte.
do domu idziemy?
Tak. Była właścicielka, Kasia. Porozmawialiśmy chwilę, jak było słychać, z Teodorkiem. No i co? I Ola startuje od guziczka perlowskiego.
Nie no, pierwszy był Polmos.
No ale jest guzik, a monetki nie ma.
A monetki nie ma, także
Ja na razie zbieram śmieci aluminiowe.
jak to ja mówię, mogę jechać do domu.
Może nie będzie tak źle. Trochę wieje. Trochę wieje, trochę pogoda Nas nie rozpieszcza, no ale... No i powiem wam, że <laughs> śmieci jest masa. Pole jakby całkiem inne niż to za płotem. Monetek nie ma.
Na razie same śmieci, same plakety.
Same śmieci, nie? Wychodzi miedź, tyle z tego dobrego. No jest pierwsze coś ciekawego. Z cynku. Może jakiś lichtarzyk. No i lecimy dalej. Jest pierwsza monetka. O, naprawdę.
Co to jest?
O kurde, coś ciekawego. Naprawdę, kurde, nawet PRL by siadł. Już tak sobie przed chwilą pomyślałem.
Nie, taki siad, bo to jest dziesiątka, widzisz?
Trzymaj. To, że
A bo to jest żeton.
żeton jaki będzie. Poka.
Co, żeton to jest?
Jaki żeton? Kiel. Kiel. Na końcu dziesiątka.
Nie wiem.
No ciekawe, ciekawe.
A tutaj nie ma nic ciekawego napisanego. To coś na pewno po... No to nie jest po polsku.
Po niemiecku. Na pewno Kiel to jest miasto.
Niemiecku, no. Mhm.
No, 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 no. No, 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 ale ziemia ciężka.
No nie jest tutaj.
Ale jeszcze nie wygrałaś konkursu na pierwszą monetkę. Bo to jest...
A to nie monetka?
Żeton się nie liczy.
Ale okrągłe.
Okrągłe to wiesz, to ja miałem okrągły drucik.
No.
Nie wiem, co daje 88, pewnie Polmos.
A jak?
Tak? <laughs> Też mam z 10. No i gruby złom zaczyna wychodzić, także powiem ci, że ten, ostatnio myślałem, żeby na magnes wyskoczyć gdzieś.
No to już nie musisz, teraz nazbierasz.
<laughs> Fajny kotlet. Pozdrawiam wszystkich magnesiarzy. Oby klątwy gaciowca nie było. <laughs> Też mam guzik. Taki brzydki. Chyba resztki jakieś łyżki, sztućca. Resztki ładnie zdobionego sztućca.
Takie coś. No nic, nic niestety fajnego na razie nie wychodzi. Wniosłem tą kupeczkę, tą grudkę. Podniosłem i tutaj dosłownie, dosłownie widać, że leży sreberko. Ola, pierwsza moneta i sreberko. Silver groszek, ale będzie ładny stan. Polmosów też już mam całą kieszeń. Już czyszczę. Mówię, polmosów też mam całą kieszeń. Troszkę za szybko się ucieszyłem. A niestety ugryziony. No ale sztuka jest. Mocium pana ładnie widać, nie powycierany, jeszcze włosy widać. Szkoda, że kurde dziagnięty z dwóch stron. 50 chyba 5. No ale jest, liczy się sztuka. Jest sreberko, super. Mam drugą monetkę. Normalnie stół można śmigać elegancko, gładziutko. Jest 2 grosze. Pozdrawiamy 49. Jak ktoś ogląda z tego roku.
Nie wiem, co to jest, blaszka.
Co tam masz?
Ale chyba jest zwykła blaszka. Nic na tym nie ma. Nic na tym nie ma. Leciutkie to jest.
Może był grosik kiedyś.
Może kiedyś coś było, ale teraz to została tylko blaszka.
No niestety.
Czy zgubię ją po drodze? <laughs> Wyfrunie mi z tego. Taka leciutka.
Tu jest, ale tutaj to najwięcej to jest śmieci.
Jest pierwsza.
No ja nie wiem, jak stwierdzić. Ktoś ją szpadelkiem przytegował.
Ktoś szpadelkiem mi przywalił?
Mhm, nie wiem kto.
Taki ładny Adolfik.
Mhm.
Ktoś mu skrzydło przetrącił. Ach.
Ej tam.
Oj tam, oj tam.
Oj tam, oj tam, a bił jak polmos. Dlatego mówię, tyle polmosów co wykopałam, to wiesz. A ja dzisiaj pierwszy guzik wykopałam, więc wiesz, nie ma na co liczyć.
No, ale walczymy do bólu tutaj. A wcześniej co masz? Aha, ten. Dobra. Już mam, wiesz, no, Alzheimera.
No ja wiem, że to można z kamerą.
<laughs>
To fajnie bije, bo to bije. Wiesz, fajny sygnał stały, nie? A to kurczę.
Chyba mam drugą monetkę. I powiem ci szczerze, że coś ciekawego. Już liżemy.
Ja tu mam drut.
Ja już chyba wiem, co to jest.
Co to jest? Muszę zobaczyć.
No.
Jak ja, bo katar mam.
Czy ty to widzisz?
Cesarstwo.
Cesarstwo, jakie zmielone.
Nie, <laughs> ono jest spłaszczone.
Kurde, ale jakie wielkie.
Takie wielkie, rozpłaszczone. Musiało przez jakąś maszynę przelecieć.
A już byłem...
Ja myślałam, że to sreberko jest.
Ja też byłem pewny, że sreberko i to naprawdę ciekawe.
No, a to jest cesarstwo jeden.
Cesarstwo Fenolek 1889.
Yeah.
Ja. Nie mamy takiego, nie? Żeby porównać jedno do drugiego?
Nie.
Nie. No i chyba jest. <laughs> Jest fenolek. Zaraz zrobimy porównanie. Taki sam cesarstwa. Wielkościowo się trochę różnią. <laughs> 1900 równy rok. 11 lat różnicy. Z dedykacją dla Leszka Snajpera. Zapraszam oczywiście do Leszka na kanał. Leszek Snajper, bardzo fajne filmy robi. Tematyka przyrodnicza. Oczywiście na kanale ma filmy o bardzo przeróżnej tematyce. No i chyba kolejne na pewno. Trzecie cesarstwo dzisiaj. 1874.
Dosłownie po 3-5 minutach znów mam monetkę. A co to? A, Weimarek. 1930. Mennica Berlin. Olcia! Co chcesz? <laughs> Fajrant? Fajrant?
Nie, ręka mnie boli.
Jeszcze chwila i kończymy. Ja się patrzę normalnie, a tu żabka się do mnie uśmiecha. <laughs> Jak tak długo <laughs> zdechła, no. Tak długo nie było tych guziolków, także teraz
To ja będę musiał krok.
co krok wychodzą, nie? Ile? 3-4 wypady wcześniej? Dwa guzikohaki mundurowe pruskie. I teraz następny do kolekcji. Dawaj, Ola, sreberko na żywo.
To będzie polmo. Mówię?
I spadamy.
To jest sreberko.
No niestety, tego jest tutaj masa. Masa śmiecia. Pole, polu nierówne.
To nawet nie jest ten, patrz.
Co to jest? Konieczynka? Zawieszka. O.
Oho. Chłopak się skończył psychicznie.
Patrz. Czterolistna konieczynka. Chyba na następny wypad przyniesie ci szczęście.
Aha. Nie wiem, to może to
Przyjedziemy następnym razem do Danieli pochodzić?
muszę przyjechać.
Zobaczymy.
No.
Albo na magnes.
No na pewno to.
No i nadszedł ten moment. Patrzcie, ile tego jest. To jest naprawdę masakra. Nie powiem kilkaset, ale myślę, że koło 200 spokojnie sygnałów, 200 dołków wykopanych. Masa tego jest, masa. No i trochę fancików fajniejszych też wyszło. Ola trafiła ten ciekawy żeton.
Trzy monetki.
Nie wiadomo, czy to jest żeton, wiesz.
No, żeton, czy tam pieniądz zastępczy, nie wiem, żeton prędzej.
No że chyba tak, bo to... Pewnie żeton. No.
Także konieczynka. Mam nadzieję, że przyniesie szczęście na następny wypad, bo Ola dzisiaj bardzo marudna.
Nie, ramię sobie naciągłam, boli mnie.
No, ja mam 2, 4, 6 monetek. Dzisiaj u mnie strzałem dnia silver groszek. Szkoda, że ugryziony, no ale cóż. Miałem jeszcze jeden guziczek, ale dziś posiałem. Też taki beznadziejny. Być może wylądował tutaj, być może gdzieś na polu.
<laughs> Może zgubiłeś, no.
Także tak to na dziś wygląda. Następny wypad gdzie indziej. Chyba że pojedziemy na ten magnes. Ostatnio tak modny. A że mamy, możemy wyskoczyć.
Może. Może. Może, a może pojedziemy na pole gdzieś, no zobaczymy.
Złom dobrze stoi. A od przyszłego tygodnia ma być cieplutko. Także
Ja już to słyszałam tydzień temu i śnieg spadł.
<laughs>
Także już...
trzymajcie się ciepło. Do następnego wypadu.
Pa.
Hej.